Co ty nie widziałeś tego? I tak potrwa, bo nie wyjedzie stamtąd. No nic nie szanuję, połamany, pierwsze szkody. Ja pierdzielę. Tragedia, wariaty. Zostawcie to łapkę w górę. Fajnie tutaj będzie, jak to wszystko odmarznie, kurde. Takie bagno się zrobi. Przyjedziemy tu jeszcze, widzowie. To spróbujmy Can-Amem. No jest różnica, szczególnie tych kół. Koła tu są gigantyczne, nie, nie ma co ukrywać. Oj, tu będzie ciężko! Powiem wam, że to jest chyba ciekawsze niż takie topienie, wiecie. Tak utopić maszynę i, i go ją wyciągać. To jest... O kurde, zarąbiście się tak jeździ. Tylko no jednak trochę mi szkoda, żeby go tak nie porysować, ale tą okleinkę kupimy. Trzeba by coś wybrać. Dawajcie znać, jaki byście kolor widzieli tu okleiny. Czy tam kolory.
Gdzie teraz? Nie no, to jest inna jazda tym kładziszem, trzeba to przyznać, że no drogi jak nie wiem, ale no inaczej się tym jeździ. Wrażenia z jazdy, no sama przyjemność, no kurde. Przydałyby się tylko te dokładki, żeby tak nie chlapało i najlepszy kładzisz, którym jeździłem, jeśli chodzi o quady przeprawowe. Chociaż Polarisowi też nie można odejmować, bo kiedyś jeździłem prawie nowym, też fajnie. Ale to była przejażdżka, no nie mam porównania w takiej jeździe. Wiadomo, nikt nie da kładzisza, żeby tak jeździć. No tylko ja, inżynier na gryzli to. Oj, oj, oj! Ledwo! O, człowieku! Co, ty nie widziałeś tego? Kurde, na tej lince chyba jest lepsza ta wyciągarka, wydaje mi się, bo można ją zwijać tak, że wiecie, puścić i ona się zwija, a tu trzeba znowu będzie trzymać to, żeby zwinąć tą wyciągarkę. No i już ta linka jest zniszczona, także to jest kolejne uszkodzenie. Dwa uszkodzenia i ramka tablicy i ta linka też jest uszkodzona. Także użytkowany kładzisz.
Muszę się odziać. Rękawice.
Kładzisz porysowany już.
No wykładzisz. Nic nie szanuję.
No nic nie szanuję, połamany, pierwsze szkody, pierwsze złamania, ramka już złamana, już jest do wyrzucenia.
No, super.
Tragedia.
Nie szanuję. Dałby to potrzebującym, to nie.
No, no, no ja jestem potrzebującym też.
Jak coś, to ja też jest.
<laughs> Myślę, że dużo potrzebujących by było na takie układy.
Par, paru by się chętnych znalazło.
Widzowie, piszcie w komentarzach, czy jesteście też potrzebujący. Tu jest podjazd. Nie, no w życiu go nie ładuję. Strach jak nie wiem, motorem to na luzie, na luzie, jak się to mówi. Inżynier jak ładuje. O kurde, nie mogę się zebrać. No, bo ten cwaniaczek wjechał napędzik na cztery. Niski bieg, chociaż niski bieg to tu jest zbędny.
Nic się z tego nie robi.
Na luzie, na cztery miałeś napęd?
Wiesz co, chyba tak, no.
Ja też, bo nie mogłem ruszyć na dole.
No. A.
Stanąłem w miejscu i nie dało się ruszyć.